Hej wszystkim, cześć i czołem, witam na moim kanale, witam w kolejnym odcinku z ETS-a 2. Pojedziemy sobie dzisiaj z Kilonii do Hanoweru. Pojedziemy z ładunkiem, którym są marchewki, 17 ton. Szybciutko pokażę, jak to wygląda, jak to w każdym odcinku. Jedziemy z Lidla i będziemy rozładowywać się w ITS-ie. Dobrze, zaczynamy. Kolejny odcinek też taki szybciutki. W ogóle jak zauważyliście już szybciej, dołączyłam do moich kilku ostatnich filmików intro, które sobie stworzyłam. Co sądzicie o tym intro? Możecie się wypowiedzieć, czy wam się podoba.
Za 100 metrów skręć w lewo.
Jak to według was wygląda? Nie mówię.
Skręć w lewo.
Nie mówię. Jest to... Ojoj, oj, zaraz nam coś tutaj wiedzie. Przepraszam, że wymusiłam. Jest to intro zrobione przeze mnie.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
No nie powiem, robiłam je
Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
może 40 minut. Ja wiem, nie wygląda jakby było robione 40 minut, ale tak. Jeżeli o takie rzeczy chodzi jak intro albo obrabianie filmików, no to jeszcze w tym nie jestem taka super dobra. Chciałabym wiedzieć, jak wam się podoba. Co sądzicie na ten temat? Mnie ono akurat przypadło do gustu.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Podobało mi się, więc na razie przy takim zostanę. Chciałabym, żeby te filmiki wyglądały naprawdę coraz lepiej.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Dlatego też właśnie pomysł na intro. Możecie też podpowiedzieć w komentarzach,
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
jakby takie intro mogło wyglądać inaczej.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Albo co by tam można było dodać albo odjąć z tego intro.
Tak naprawdę na dobrą sprawę, na samym początku prowadzenia kanału każdy komentarz jest przydatny, każdy komentarz coś wnosi. Nawet te, w których piszecie krytykę. Ważne, żeby była konstruktywna i mnie tutaj nie obrażała, bo nie na tym polega to wszystko. Próbuję się odnieść do każdego komentarza. Może czasem też coś pokombinuję, jeżeli chodzi o obrabianie filmików tak troszeczkę bardziej. Na dany moment no, wygląda to tak, że to intro mam przygotowane, ono jest gdzieś tam zapisane. Wklejam sobie to intro, wklejam filmik, troszeczkę ścinam sobie początek filmiku, który tutaj nagrywam. Dodaję przejście. Czasem jak trzeba dodam jakiś napis i tak wygląda to wszystko. Jeden jest plus, który mi się podoba w tym wszystkim. I wygląda on tak, że renderuje mi się film w przeciągu 4-5 minut. No te filmiki też nie są długie, to prawda. Też nie mam jakiegoś super programu do obróbki filmów. Jest to jakiś podstawowy program, który znalazłam zainstalowany już na Windowsie. Drogi panie, proszę nie zajeżdżać mnie tu od tyłu, bo ja już jadę 90. No, okej. Jest to program Clipchamp, coś takiego. Najbardziej podstawowe funkcje, jakie tylko mogą być, są w nim zawarte, no ale na obecny czas nie jest mi nic bardziej potrzebne. Boże, ale się wleczemy. Wrócimy sobie bieg na 11, zanim się rozpędzę znowu. Tak więc, jeżeli chodzi o ten program, Takie podstawa z podstaw. Najważniejsze, że działa, aczkolwiek ostatnio się ciągle przycinał. Intro już działało. Jak dodawałam filmik, do tego filmiku, między filmikiem a intro dodawałam przejście, to się ciągle wieszało.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Nie wiem, co jest tego powodem. Sam program na Windowsie działał, potem przestał działać na takiej
Trzymaj się lewej strony jezdni.
zasadzie, że nie chciały się wczytywać klipy, które już stworzyłam. Było to dla mnie bardzo dziwne. Plus jest taki, że program ten działa też w przeglądarce internetowej, no i tam już wszystko na spokojnie się wczytuje. Nie trzeba nic kombinować. Tak naprawdę dokleić jeden filmik do drugiego, dać przejście. No i mamy coś tam stworzone. Jakieś ścinki przed chwilą miałam, nie wiem, o co chodzi. Zazwyczaj ścinki nie powstają w tej grze, a przynajmniej nie w Niemczech. Nie kojarzę, żeby coś się działo. Tu coś się działo. I co, ja sobie włączę tutaj tempomat, bo ja oszaleję z tym piszczeniem Trucky. Trochę zwolnimy. Najwyżej będzie mi tutaj retarder cały czas działał.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Wolę takie huczenie niż to ciągłe pikanie. Tu jak widać cały czas mamy z górki.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
I tak w sumie mamy ograniczenie do 80, ja zasuwam 85, 86. Nie ma tragedii.
Dobra, jedziemy sobie normalnie. Może tutaj już nie będzie takich spadków, że on będzie mi się ciągle rozpędzał do 91. Nasz szef w firmie mówił, że można sobie w Trucky ustawić prędkość na około 92, 93 i dać sobie tam tolerancję około 5 kilometrów. Tylko że to mi się akurat nie podoba. Ja wolę mieć włączone to pikanie od 90, ale właśnie problemem są te takie spadki. O kurde! Nic się tak naprawdę nie stało, ale znowu mnie coś zarzuciło. Okej. Ciekawa jestem, o co chodziło. Deszcz nas spotkał. No, wracając do prędkości. Nasz szef ma troszeczkę to inaczej ustawione, ja mam to trochę inaczej ustawione. Nie chciałam mieć tak jak on. Owszem, jest czasem to denerwujące, że cały czas
Trzymaj się lewej strony jezdni.
jak przekroczymy te magiczne 90, zaczyna nam tutaj piszczeć. Ale przynajmniej wiemy, że zaczynamy przesadzać z prędkością. Dawno mi się nie zdarzyło, żeby droga była ciągle z górki i że ciągle przesadzałam z tą prędkością. No a tutaj tak jak widać. W ogóle mam jeszcze taką jedną prośbę do oglądających. Bardzo bym prosiła o napisanie w komentarzu, co sądzicie na temat tytułów filmików. Czy tytuł typu trasa z, do i w nawiasie no komentary albo filmik pogadankowy jest ok? Czy wolelibyście, żebym napisała jakiś taki bardziej chwytliwy tytuł, na przykład to, o czym mniej więcej rozmawiałam na filmie, Albo w ogóle coś innego. Czy taki tytuł właśnie trasa od do może być. Tak się ostatnio zastanawiałam nad tym, czy tytuł nie jest zbyt mało chwytliwy. Wydaje mi się, że tak, ale też z drugiej strony nie wiem, co w tym tytule wpisać, jeżeli miałby być inny. Możecie mi podpowiedzieć. Zobaczymy, czy skorzystam z podpowiedzi. W ogóle włączę sobie na chwilę długie, bo tu jest tragicznie ciemno, jeszcze ten deszcz. No, skorzystam sobie z podpowiedzi i być może
Trzymaj się prawej strony jezdni.
w przyszłych odcinków sobie zacznę zmieniać nazwy tych tytułów,
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu. Skręć w prawo na rozwidleniu.
bo rzeczywiście tytuły mogą mówić dużo. Moje tytuły tak na dobrą sprawę, no co? No to tylko nazwa trasy, skąd dokąd. Może chcielibyście, nie wiem, żebym dopisała z jakim ładunkiem tam jechałam, albo coś takiego.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
A czemu pan mnie zajeżdża? Panie drogi, czy ja pana zajeżdżam? Migam panu tutaj w lewo. 9 kilometrów nam zostało, minuta drogi. No i tak właśnie się zastanawiałam nad tymi całymi
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
tytułami. Ja wiem, że
Skręć w prawo na rozwidleniu.
czasem jest coś trudno wymyślić, Nie mówię, że nie jest to niemożliwe, ale znajdę takie tytuły, które będą bardziej chwytliwe.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
W ogóle dobrze by było za chwilę wyłączyć długie. Nam będą migać. Ciemno tutaj, jak w pewnej części ciała u pewnego człowieka.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo.
Już nie będę przesadzać z tymi długimi. Damy radę.
Skręć w prawo.
Przebolejemy te 5 kilometrów.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Mogłoby jednak być troszeczkę więcej latarni. Ale skoro nie ma, musimy dać sobie radę tak jak jest. Ładunek ma niby 17 ton. Czuję, że z 7 biegu bym tutaj z nim ruszyła. A zdarzają się takie ładunki, które mają po ton 13-14 i nie jestem w stanie z trójki ruszyć.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Trasa chyba jedna z szybszych, jakie mam tutaj na kanale nagrane. No ale na obecną chwilę nie chciałam mieć żadnej dłuższej. Taka mi na razie starczy. Jedziemy, oddamy ładunek. Już przy okazji wyłączę sobie wycieraczki, bo nagle deszcz przestał padać. Fajnie, że nie było żadnych strasznych błysków. Przynajmniej było widać drogę. Ciężko, bo ciężko, ale jednak było widać.
Za 100 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Okej, skręcamy. Powolutku.
I co, niby ciągle kilometr nam został. Nie wiem, jak to tam jest dokładnie liczone. Już się nawet nie rozpędzam. Okej, już widzę, gdzie trzeba będzie zaparkować. Tam po naszej lewej stronie.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Czyli zrobimy taką, bym powiedziała, że nawrotkę. Oby tylko
Jesteś na miejscu.
nic nie wjechała. Okej. No, nie ma tragedii. Wygląda jak przystanek autobusowy. Mam jakiś kiosk spożywczy po lewej. Okej, ja aż sobie wrzucę na luz, bo myślę, że zahamuję dobrze. A jednak. Podjedźmy jeszcze parę centymetrów. No i super. Zarzućmy ręczny, wyłączmy światła, wyłączmy silnik. Podłączmy naszą naczepę. 44 niecałe tysiące złotych, 334 XP. Okej. W sumie to na dzisiaj będzie tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się i cześć.